Witam, witam. Witam Was po trzytygodniowej przerwie na moim kanale. Przez trzy tygodnie zmieniałem sprzęt. Jak widzicie, wszystko lżej chodzi. Jest ładniej, shadery w ogóle. No, teraz zamiast starego laptopa mam wreszcie komputer. No, w każdym razie jestem znowu z waszą ulubioną serią, czyli trzy super komendy. I co? Zapraszam do odcinka. A więc pierwszą naszą komendą będzie komenda Experience, czyli na polski doświadczenie. Jak się możecie domyślić, dodaje nam ona po prostu doświadczenie, czyli na przykład dajmy na to, że mamy survival, mamy obecnie sześćdziesiąty dziewiąty level i damy sobie experience i możemy na przykład add versus tysiąc i nam doda do siedemdziesiątego pierwszego. Możemy też zmieniać po, y, po, doświadczenie w danym levelu, czyli na przykład jak damy experience set versus zero, to jak widzicie, tu mamy, tu jeszcze mamy tutaj te dwie, dwie i pół kreski, a jak damy zero, to mamy zero. Oczywiście z każdym kolejnym levelem pod-, podwyższa się potrzebne doświadczenie, czyli na przykład dajmy na to, że zresetujmy sobie, to jest chyba jeden z łatwiejszych sposobów. Zresetujmy sobie. Jak damy experience add, dajmy sto, a versus sto, to będziemy mieli siódmy, a jak damy kolejny sto, to będziemy mieli tylko jedenasty. Kolejna komenda jest typowo podbudowania. Jest bardzo przydatna, jest nową komendą dodaną w jeden osiemnaście. Jest to komenda placefeature. Dzięki niej możemy na przykład dać, zbudować sobie tak o po prostu takie jeziorko ładne. Albo dzięki niej możemy na przykład zbudować cokolwiek, jakieś na przykład inne jeziorko, tak jest, nie jeziorko, tylko Drift Leaves, albo jakąkolwiek ogólnie strukturę prawie. Niestety niektóre struktury mają podpisaną, podpisany biom, czyli na przykład nie możemy postawić s-, studni pustynnej na no, plainsach, czyli tym, gdzie jest super flat. Kolejną naszą komendą będzie custom villager, który na przykład tutaj sprzedaje za dwa emeraldy dirt i za cztery emeraldy, e, drewno. Jeśli chcecie to zmienić, po prostu tutaj używamy e, to, pierwszy trade, czyli na przykład możemy diamond dać, dać ok i tego zabijemy. I zrespimy nowego, to będzie już za diament sprzedawał. Tu możemy też dać count, czyli ile ma być tego, co będzie nam sprzedawał. I to samo możemy zrobić z drugim trade'em. Pamiętajcie, buy to jest to, że będzie od nas kupował, a nie my będziemy mu sprzedawać. W sensie, on będzie nam sprzedawał.